Nie jest bynajmniej znakiem błogosławieństwa dać się opętać historią świętych. Ta obsesja wiąże się z umiłowaniem choroby i pragnieniem deprawacji. Świętość dopóty nic nas nie obchodzi, dopóki, rozczarowani paradoksami doczesności, nie zaczniemy szukać innych, o dziwniejszych brzmieniach, niosących w sobie nieznane zapachy i nieznane prawdy, spodziewamy się po nich ciężkiego szaleństwa niebiańskiej egzotyki, uniesień, których nie dawały nam wzruszenia codziennego życia, i tak wreszcie trafiamy na świętych, na ich czyny i śmiałość, na ich świat. Niezwykłe widowisko. Mówimy sobie, że zostaniemy tak już na całe życie, że będziemy je obserwować z rozkosznym oddaniem, że zrezygnujemy z wszelkich innych pokus, bo oto wreszcie trafiliśmy na coś prawdziwego i niezwykłego. Tak esteta staje się hagiografem i wyrusza na uczone pielgrzymki. Jest przy tym przekonany, że to tylko krótki spacer i że w tym świecie wszystko musi kiedyś rozczarować, nawet świętość.